Hej, hej, z tej strony Mania Typowania. Przyszedł czas, żeby zająć się galą Fame MMA 3. Pierwszą walką, którą weźmiemy sobie na rozkład, jest walka Krzysztofa BODYCHRISTA Ciesielskiego z Marcinem Mnichem Terminatorem Wójcik. Oczywiście na starcie przypominam, że typowania gali Fame MMA ograniczają się bardziej do przeczucia i pewnych wskazań, które możemy zobaczyć na filmach wrzucanych przez zawodników, bo ciężko tutaj jakąś rozsądną próbkę. Większość tych zawodników nie miało nigdy walk, miało walki śmieszne albo <clears throat> w amatorskie, do których nie bardzo mamy dostęp. Z mojej perspektywy BODYCHRIST no to jest żartem, prawda? On sam mówił o tym, że pierwszą walkę z bonusem potraktował jako żart. Dostał jednego luja, padł na ziemię, w czasie walki odwracał się tyłem, no nie pokazał nic, nawet nie wiem, czy ta walka nie była przypadkiem ustawiona. Z kolei Mnich Terminator ma kontakt ze sportem, przynajmniej miał, kiedy był młodszy, ponieważ jest ciągle dobrze zbudowany. Ma 42 lata i na tych treningach, które wrzucał do internetu, nie wyglądało to za dobrze, ale wyglądało niebo lepiej niż u Bonusa. Dlatego wydaje mi się, że wygra mimo wieku, ponieważ BODYCHRIST po prostu nie ma serca i traktuje to wszystko jako jedną wielką kpinę. No, a Terminator, gdyby przegrał z nim, to byłaby to olbrzymia kompromitacja, dlatego myślę, że BODYCHRIST dostanie cios, znowu zacznie się odwracać, dostanie drugi i to będzie koniec. 80 do 20 musiałaby się zdarzyć naprawdę magia, żeby Wójcik to przegrał, dlatego według mnie warto ten kurs stawiać na podbicie, jeśli ktoś chce podkręcić wartość swojego kuponu. Z mojej strony to wszystko. Zachęcam do obejrzenia innych typowań z gali Fame MMA 3 oraz subskrypcji, ponieważ od dzisiaj będziemy omawiać sobie różne inne gale UFC, KSW, FEN, no wszystko, co jest związane z MMA lub z boksem. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.